Jamna. Pierwsze zapiski na temat wsi Jamna pochodzą z roku tysiąc trzysta siedemdziesiątego. Wynika z nich, iż z rodzinnego podziału majątku właścicielem wsi Bruśnik, Siekierczyna, Jamna oraz pobliskiego Bukowca stał się Piotr Rożen. Zapisy o Jamnej, dokumenty z tysiąc pięćset czterdziestego drugiego roku podają informację, iż granica między Jamną a pobliską Siekierczyną, które należały do dóbr rodziny Rożnów oraz Jastrzębią Taszyckich, miała miejsce w lesie, między tymi wsiami na krańcu góry zwanej Rosuty Kamień, niedaleko pnia cisowego i ściany wsi Paleśnica. Usypane zostały tam kopce narożne, a na drzewach zamieszczono umowne znaki. Granica ta biegła przez dolinę i potok, a dalej prosto pod górę zwaną Ostrym Działem, następnie do kolejnego potoku zwanego Czkówką, płynącego z Jamnej. Za potokiem kopce sypane były przez górę zwaną Chłopów Działem, aż do góry zwanej Szczabla Jamna i po jej wierzchołek w kierunku wielkiej góry zwanej Szczablanem. Kościół pod wezwaniem Matki Bożej Niezawodnej Nadziei. W Jamnej, wiosce położonej w lasach Ciężkowsko-Rożnowskiego Parku Krajobrazowego, dominikanie z Poznania wybudowali kościół Matki Bożej Niezawodnej Nadziei. piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku prymas kardynał Józef Glemp poświęcił plac pod budowę kościoła. Tego samego roku, dwudziestego piątego listopada, papież Jan Paweł drugi poświęcił w Watykanie kamień węgielny dla kościoła w Jamnej. siódmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku rozpoczęła się budowa kościoła, a już trzeciego maja dwa tysiące pierwszego roku konsekracji kościoła dokonał prymas Polski kardynał Józef Glemp. Świątynia posiada współczesne wyposażenie. Wewnątrz umieszczony jest obraz patronki świątyni, Matki Bożej Niezawodnej Nadziei. Autorką obrazu jest malarka Małgorzata Sokołowska. Obraz przedstawia Matkę Boską trzymającą na prawej ręce dzieciątko, oboje okryci są ciemnozielonym płaszczem. Koronacja obrazu Matki Bożej Jamnieńskiej dokonana przez papieża Jana Pawła drugiego miała miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku na placu Świętego Piotra w Rzymie. Na uwagę zasługuje odlew prawej dłoni Ojca Świętego Jana Pawła drugiego.
I błogosławieństwo papieża umieszczone powyżej. Na nowe tysiąclecie i drogę do Ojca z serca wam błogosławię. Jan Paweł drugi. To tyle z historii Jamnej. Zapraszam do dalszego oglądania.